I teraz co oni z nami zrobią? Nie chcę skończyć jak ci panowie wiszący bez głów. Ale ja im chyba jestem albo do czegoś potrzebny, że mnie nie ciachają od razu, albo... albo chcą się ze mną pobawić. Nie wiem. Mam kamerę, kamera najważniejsza jest z tego chyba wszystkiego, żeby sfilmować to chore miejsce. Pamiętaj, że wpisy dodawane są do notatnika wtedy, gdy korzystasz z kamery. No fantastycznie, mamy jakąś notatkę. Cela ojcie, cela ojca. Ojciec Martin zwlókł mnie tutaj, żeby coś mi przekazać. Wydaje mu się, że mam, że mam być świadkiem jego pieprzonych urojeń. Cokolwiek się tu dzieje, schrzaniło w centrum. Cokolwiek się tu nie schrzaniło, w centrum tego jest ten cały dyrektor Wernicke. Problem w tym, że nie żyje od dziesięciu lat. Na ścianie widnieje nabazgrany krwią napis spoczywaj w pokoju. Mhm. No jest. Rest in peace. Rest in peace. Cela. O kurde. Spadaj. Spaduwa, gościu.
Back! Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah!
Mhm.
No, you can't look at me.
Co my tu mamy? Widać, że to nie jest normalne miejsce i normalni ludzie, tylko jakieś tam yy, już po przejściach różnych, po badaniach pewnie oni eksperymentują na nich. Przecież ten gość coś mi wbił w serce. Co on robi? Aha. Wszystko w porządku? Halo, gościu? Chyba, ch chyba nie. Też dobrze ci? Ale jesteś, ale jesteś paskudny.
O!
What he said.
Chyba ktoś był z tobą w celi, co? No chyba tak, jakiś kolega może.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Ja zdenerwowany?
As would I.
The preacher asked us not to.
Panowie, pełen relaks.
It would be impolite.
A to co?
You look like you've seen a ghost to give him a running start.
Not here. They're in my blood and they want to get out.
When we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue and liver.
They are yours.
Pusta cela. Ja tam nie chcę wchodzić. Nie, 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 nie. O kurde. Uff. A tutaj? Nie ma nikogo. Ten też się chyba nie czuje. Do tamtego nawet nie podchodzę. Gościu, <laughs> weź idź się lecz, ty. Że go głowa nie boli. Ja tam nie wchodzę. No i co? To jest chyba więzienie jakieś albo jakieś cele przecież tu są dla psychicznie chorych. Hmm. Jaka morda!
Sleep no more. Space.
Nie, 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 do tego nie podchodzę.
Too many voices. They hold me back. No more sleep.
Pusta. Pusta cela. No i gdzie ja mam iść? To jest ta pusta cela? Hmm. Tutaj też jest pusta. Może na górę.
Tu nie, tu nie. Nie, tu nie. Tutaj. Zamknięte, no i dobrze, że zamknięte. Tutaj jest też zamknięte. A tutaj jest też zamknięte. No to gdzie? Cześć. O! Pan jest niedostępny. Tu? A nie, tutaj ten czai się na mnie za rogiem, jak żubr. No sprawdziłem wszystko. Czy nie? Czy mam wszystkie cele? Otworzyć? O! No tu jest jakieś chyba przejście, tak? Mhm. Okej, wchodzimy chyba tutaj. O! No nienormalnie, no nienormalni, no. Herbatki?
It's sick. You're sick.
Mm.
Hey!
Hej! Już idę.
You. Oh, I. Uh...
Mhm. Okej. Pan policjant. No, ochroniarz. Po prostu idź cały czas do przodu. Dobra.
The voices, they pulled me back. No more sleep.
Już nie chcę spać.
Oh, you, I didn't wait until I finished, oh, but I saved some for you.
Follow, follow to the blood. Idź za śladami, za śladami krwi.
A oni co? Dez- dezynfekcja? Idziemy za śladami krwi, okej. Widzę, widzę krew, idę. Tutaj? Nie, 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 może tutaj nie. Wejdziemy wyżej. Jest krew, cudownie. Ten też na diecie widzę. Ten popuścił z tego wszystkiego. Mm. Tu jest strzałka narysowana. Odejdź, gościu. Weźmiemy notatkę. Notatki. Dokumenty. O, mam aż trzy. Mm. Ale ja nie będę tego czytał. Wiem, że to miejsce jest chore i wszystko. Szanowni Państwo, trwają prace nad szczegółowym raportem. Murkoff Corp nie musi podejmować żadnych natychmiastowych, natychmiastowych, natychmiastowych działań. Projekt Walrider może przynieść niewiarygodne wysokie zyski. Mhm. Ojciec Martin. Proszę wziąć pod uwagę moje obserwacje. Dobrze, weźmiemy pod uwagę pana obserwacje. Teraz zajmę się swoją eksploracją tego pięknego, czystego pomieszczenia, pięknego korytarza i pięknej dziury. A teraz co tutaj? Jakie, jakieś cele.
They weren't experiments. They were rituals. A, a conjuring.
O, tutaj szafki, żeby się schować. Ale gdzie ja muszę iść? O, tu też kamera. Ja myślę, że ktoś się bawi z, z nami. W kotka i myszkę. Mm, spowolnik. No, spowolnij. Nie można.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Hmm.
Quiet!
O, ale ko- ktoś kogoś gnoi. O! Co to za bydlak?
On się patrzy na mnie?
I'd like you to stay quiet.
Ja? No nie biegnij ze mną, proszę. <gasps> Kurde, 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 nie, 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 on biegnie, nie tu. Gdzieś tu, gdzie to, gdzie to było to? Gdzie te szafki, gdzie te szafki? No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no biegnij, biegnij, biegnij. No, właź, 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 właź. Co za wstrętny typ. Odejdź. Dobra, teren czysty. I co, ja już mam wejść tam dalej, z powrotem? Dobra, chyba teren czysty. A tu jest security room. Zamknięty. Nie miałeś kolegi, prawda? Nie. No ja muszę chyba włączyć ten guzik. Follow the blood. <gasps> No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. On otworzył szafkę.
Slippery.
So slippery.
Ha, ha, ha! Cwaniaczek. I teraz musimy dalej iść za tym. Za krwią.
My sisters will whispers.
<gasps> No on tu znowu idzie, no co za dupek. Żeby teraz moje nie otworzył czasem.
Hide and seek. You can play. I like games.
No to ja muszę chyba szybko uciec mu. Jak on tam wejdzie, to ja szybko przybiegnę, bo inaczej się nie da. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Odejdź, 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 odejdź. Gdzie to było? Gdzie to było? Otwieraj, otwieraj. O.
We gave you a chance.
That we did.
I'd say we were more than fair.
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
But now, now we indulge.
Now, yes,
Oni chcą sobie pofolgować ze mną.
your.
Chcą zjeść moje flaczory. No panowie. Ja nie mogę na to pozwolić. Jesteście głodni przygód, tak? Ale jesteście nadzy. Macie zwisające pęta. Zawiśniemy na parapecie sobie. O. No i ominiemy ich fantastycznie. Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Mają genitalia na wierzchu.
Tutaj mam wejść? Coś tutaj jest podejrzanie. Yy, te, te strzałeczki są podejrzane, że tutaj mam się kierować. Mm, shower. Showers? Potrzebna karta magnetyczna. Znowu muszę poszukać, poszukać karty. Prosiaczek tam był. Gdzie muszę iść? Tutaj? Zamknięte. O, tu jest chyba karta, tak? O, karta magnetyczna. Dobra, wracamy do tej łaźni. Myślę, że tu nie będzie nikogo. Nie, tam nic nie ma. Dobra. Wchodzimy. Kuźwa, coś ciemno. Zmienimy sobie y, baterię. <gasps> Przez okno, przez okno!
My God, he vanished.
Vanished without a trace.
I detect sarcasm.
It was my intention.
Nie, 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 chyba nie tutaj.
And slit his
Ja idę dalej.
Just
Otwarte? Otwarte. No to wchodzimy, tak? No i gdzie teraz?
No to jest chyba ta sala tortur. To są ludzie. Kończyny dolne, flaczory, śledziony. To jest chyba ten pan. Nie, to nie ten pan. To jest kibel? No to jest już... Wcześniej była godzina y, siedem po dziewiątej. Potem piętnaście, a teraz jest za dwadzieścia dziewiąta? Dziwne. Zobaczmy jakiś dokument. Dokumencik, dokumenty. Akt zgonu. Stan, stan Colorado. Płeć mężczyzna, rasa biała, kawaler panna, żonaty. Mm. Umarło mu się niedawno. Mm. No tak, napisali, że niewydolność serca, a co mu zrobili? Wyjęli mu serce. Wraz z innymi organami. Ble. Muszę się wrócić chyba tam. Albo tutaj. Mm. O nie. O fuck. Kurczę, muszę się... O, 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 o. No wskakuj, wskakuj, wskakuj. Kurde, no. Szybko, szybko, szybko. Prosiaczek mnie gonił. To iść tam czy tu? O kurde, o kurde. No, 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 otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Odejdź! No nie. Aż, aż miałem ciary. Piernicze, co ja mam zrobić? No wskakuj. No, no, kamera, kamera. Tam wskoczyć? Tam? Można? Tam nie można. Ale on tu... Ale on tu idzie. No zamknij te drzwi. No otwieraj, otwieraj. <gasps> Zamknięte, no nie! Odejdź, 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 gościu, ty! Fuck. No bierz tą kamerę, bierz tą kamerę. Mięsko. Znajdź alternatywną drogę do łaźni. No jeszcze mi światło zgasło, no fantastycznie. O tak, to lubię, to lubię. Mm. Na razie chyba zakończymy tą część trzecią czy czwartą, już nie wiem, drugą. Już się pogubiłem. Ehm, na razie to wszystko. Chociaż mogę włączyć kamerę? Mogę. Mogę, ale chyba nie chcę. Ehm, to wszystko, co dla was dzisiaj przygotowałem. Zobaczymy się w następnym odcinku z serii Gramy od A do Z na moim kanale Pan Tygrys. No to trzymajcie się, narkosz.